Siema. Dzisiaj jesteśmy w lesie. Sobie idziemy. Jak do jakichś rowerzyści przyjechali. I tu jakiś dziki wyszedł i nas zaczął gonić. On już nie ma go? Dobra. Ej, tutaj jakiś dzik nas gonił. Ten chyba co gonił tych rowerzystów wcześniej, prawda? Brachara. Że pająk po nim chodzi. Czekaj. Nie, nie ma tu niczego na razie. Tam dalej też. To my przerywamy i zaraz się widzimy, jak coś będzie. Ej, widzowie, jesteśmy teraz na takiej górce. Są takie gałęzie dużo. Musimy się schylać pod to. Biegnij! Kurde, górka. A jak my później wejdziemy? Jak my później wejdziemy? Co? Co tam jest? Normalnie. Ja z rękami jakoś tam weszłem. O! O, my wjeżdżaliśmy tam na drogę.
Się zaraz przewalę. Kurde, no.
Dobra, to my jak coś będzie, to będzie koło drogi, to włączymy nagrywanie, bo zaraz tam będziemy, to trochę zajmie. Ej, my teraz jesteśmy koło takiej dziczy jakiejś. Nie wiemy, czy w ogóle my wyjdziemy stąd, bo ten dom trochę daleko stąd. My chyba dojdziemy do... No, to jest to.
Kurna, no nie ma wyjścia, no jasne.
Patrzcie, tam już daleko już woda. My wejdziemy, no nie mamy innego wyjścia, bo tam już akurat...
Za
Gdzie to było?
Tam.
Tak daleko? Patrzcie, tu są jakieś rzeczy. I tam właśnie mam zamiar wejść. I nie wiem, czy na pewno, bo nie wiemy, czy pod tą górkę się spniemy. To Widzowie, to już skończymy.
Nara.
Pa, pa.